No hej! Hej!
Cześć!
Gdzie mnie dzisiaj znowu wywiało? Kto wie?
Żółty.
Zielony. Jedziemy do Biedronki, bo muszę coś kupić, ale też zajeżdżam do Pepco, bo podobno w Pepco jesień weszła taka piękna, piękna, więc muszę tak tam wejść, bo muszę kupić torebkę na prezent, więc no muszę tam wejść. No muszę, bo przecież no muszę. <laughs> I od razu zrobię Wam przegląd Pepco. Zobaczymy, czy faktycznie są te rzeczy, które ja widziałam na TikToku u dziewczyn, które pokazywały właśnie takie piękne rzeczy jesienne. Zobaczymy. Więc co? Let's go! To do Biedronki chciałam wejść tylko po dwie rzeczy. Tylko po dwie rzeczy. Czy wy tu widzicie dwie rzeczy? Bo ja nie widzę dwóch rzeczy. No, a reszta to co?
Licz.
Ech, ja nie umiem robić zakupów. Naprawdę będę przyjeżdżać tylko mając w portfelu 10 zł. No ale promocja na to, promocja na to i tak. Dobra, idziemy do auta, bo już dzwonili i szybko do Pepco. Czy są teraz te promocje? Dzień dobry. Jesienne. Jest jesień.
Czarmary wyczaruję tobie
<laughs> Bardzo fajnie.
Sprzedaże są letnie. Już jesień wchodzi. Taki kubek w kształcie babeczki.
To jest tej bajki takiej Gabi, domek Gabi.
Mhm.
Czary Mary, ja wyczaruję tobie kwiatki takie super.
<laughs> Nie widzę ich. Śliczne, jesienne.
Kubek śmieszny.
Mi się będzie chyba chlebek podobał.
Chlebek?
Śmieszniejszy, no.
No. A mi kubek.
Tak? Kubek też jest.
No, bo ma fajne rzęsy. Dobra, idziemy do kasy. Wracamy i prócz pięknej torebki urodzinowej jest i zawartość oczywiście, więc haul będzie gdzie? W domu. Już jestem w domu, jak widzicie, też jest przy mnie ta torba. No więc cóż, zapraszam Was na drugą część, czyli haul z Pepco. Mówię cicho, ale mam nadzieję, że mnie słyszycie. Pierwszą rzeczą jest taka śliczna torebka z takimi napisami złotymi Happy Birthday. One są takie leciutko wypukłe. Ej, czy ktoś z Was podpisuje takie prezenty? Bo powiem Wam szczerze, że ja zawsze daję, ale nie podpisuję, chyba że jakieś święta, no to wiadomo, że co nie? Taka torebka była 4 zł, ale była piękna. No więc idziemy dalej, co ja kupiłam. Pierwszą rzeczą, czyli jest to rzecz jedna, jedyna, ostatnia. I zastanawiam się, dlaczego co rok trzeba kupować to. Przecież to na kilka lat starczy, no ale nie wiem, uświadomiłam moją córkę w tym roku, że w przyszłym roku będzie miała to samo, a mianowicie nożyczki za całe 4 zł. Ostatnia sztuka, ostatnia sztuka. One tak szybko nie powinny się stępić, co nie? No ale co roku potrzeba kupić. Nożyczki mogą wystarczyć, myślę, że spokojnie na 2 lata. Dajcie znać, czy wasze dzieci też uważają, że w każdym roku szkolnym trzeba wszystko kupować nowe, wszystko. Nawet jak coś jest dobre. No ale dobra, kupiłam ostatni raz. Ostatnia sztuka też była, moi drodzy. No więc 4 zł, super cena, właśnie nożyczek nigdzie nie zamawiałam, nie kupiłam w jakichś innych sklepach, nie kupowałam, dlatego że wiedziałam, że w Pepco nożyczki czy jakieś gumki będą najtańsze, aczkolwiek gumki żadnej nie było, już nie macham nożyczkami, żadnej. No to do kompletu mamy również temperówkę, która co roku musi być nowa. Co roku, aha. Która kosztowała 2 zł, to też super cena, powiem Wam. I nawet komplet. Ja wzięłam pomarańczową, ale moja córka stwierdziła, że ona chce taką, no więc za 2 zł temperówka. Najpiękniejsze smaczki zostawię Wam na końcu. Kolejną rzeczą, to już mi się zahaczyło. To pierwszy raz kupiłam i wcześniej tego nie widziałam, przyznaję się, może było, ale akurat było wykupione, ale w moim nie było. Zestaw takiego małego zszywacza, czyli taki mały zszywacz, w sam raz do piórnika, bo zobaczcie, malutki z zestawem takich zszywek, to kosztowało 5 zł, więc też wydaje mi się, że spoko, naprawdę nieraz coś tam muszą zszyć czy coś, to taki mały idealnie się zmieści do piórnika, dużo miejsca nie będzie zajmował, no i przyda się, wydaje mi się. Dobra, więc taka kolejna z Back to School, 5 ziko.
Szkolnie. Ostatnia rzecz szkolna jest to zestaw tych takich karteczek, znaczników. To się nazywają chyba znaczniki w wersji takiej książeczki i chyba te wszystkie karteczki, tak jak się oderwie, to one są takimi znacznikami, które zaznaczyć możemy po prostu i coś tam napisać. No więc nie wiem, czy w tym roku będzie potrzebne, ale na wszelki wypadek kupiłam, bo w tamtym roku było potrzebne, więc coś takiego i takie cudo kosztowało 4 złote. A teraz przejdźmy do rzeczy jesiennych. Nie mogłam się powstrzymać. Nie mogłam się powstrzymać. No więc mam coś tu jesiennego. Pierwszą rzeczą jest to taka piękna, mała dynia pomarańczowa, która jest pokryta liśćmi takimi 3D, widzicie? Jakieś ładne liście, dębu i tak dalej. No śliczna jest, taka typowo jesienna. Stwierdziłam, że muszę ją mieć, tym bardziej, że ona kosztowała 6 zł i to jest 8 cm na 8 cm i to będzie pięknie wyglądało z tą drugą rzeczą, którą jest co? Zarazem ostatnią i większą. Kolejna dynia. Ona jest jeszcze piękniejsza, taka spora. Tak fajnie tutaj takie żłobienia w środku ma, a z takim metalowym listkiem i tym gałązką. No bardzo mi się to spodobało. Stwierdziłam, że to razem będzie ładnie wyglądać. Mniejsza i większa, no. Ach, widzicie, ładnie wygląda ten taki element tej blaszki. No tym bardziej, że ta dynia też, ona ma, jej wymiary to jest 11 na 11 na 10. Jakby kogoś to obchodziło. <laughs> Dobra, nieważne. Ta dynia kosztowała tylko 10 zł. Tak, no to więc ta kosztowała ile? 6? No to 16 zł za takie dwie dynie. Zobaczcie, wystarczy kupić dwie rzeczy i mamy już jesienny klimat wprowadzony. Śliczne są, bardzo ładne. Większa, mniejsza będzie to ładnie wyglądało. I powiem Wam, że Pepco naprawdę w dalszym ciągu mnie zaskakuje, jeśli chodzi o te ceny. No ceny, przez jakiś czas miałam wrażenie, że poszło wszystko do góry, ale teraz chyba się wszystko unormowało i są te ceny naprawdę mega atrakcyjne. No więc jeśli chcecie sobie coś takiego jesiennego już zakupić, to możecie kupować, bo powiem Wam, że każda osoba, która dzisiaj była, miała coś w koszyku jesiennego. To dopiero wchodzi, ale te, co wchodzą, to już szybko znikają. Taka prawda, taka prawda. Pewnie we wrześniu wejdzie Boże Narodzenie i też, jeśli nie kupimy teraz, to już później tego nie będzie. Ja wiem, że za szybko, też bym wolała, żeby było później, no ale już się na tym nieraz przyjechałam i to się sprawdza, że jak nie kupicie sobie wcześniej, co Wam się podoba, to już później tego nie będzie. Piękna, taka mała, nawet jedna, z jakąś świeczką taką małą, no ale i już naprawdę macie klimat. Czy nawet jakieś gałązki jesienne zerwane z takie trawki, wiecie, tak jak ja mam tu, tylko takie trawkowe i taka dynia i będzie klimat za całe 6 zł. I trawka, którą urwiecie sobie gdzieś tam przy drodze. No więc papa! Hello, jesień niedługo. Takie życie, czas biegnie.